Na początku przyczepiamy do niego okna. Bierzemy okno i przyczepiamy. Mamy już okno.
Należałoby przyczepić ogon. Bierzemy ogon i przyczepiamy.
Kolejne zagadnienie w naszej budowie to hak. Wbijamy hak i dociskamy. Hak jest wbity.
Przyczepiamy silnik.
Silnik jest, silnik.
Dokładnie przystukujemy.
Kolejnym krokiem będzie zbudowanie stacyjki. Szukamy jakiegoś dobrego klucza i go nie używamy. Ale za to używamy inne przedmioty, jak ten klucz. Przekręcamy leciutko i jest. Lekko docinamy boki, żeby zyskać na aerodynamice. Boki docięte.
Przyszlifujemy, żeby uzyskać lepszą opływowość.
Naturalnie. I na koniec lekko dostukamy. Lekko dostukany. Możemy go oznaczyć oczywiście specjalnym oznaczeniem do helikoptera.
Jeszcze tylko pilot.
Tak, dostukamy go. I nasz helikopter można uznać za prawie gotowy. Wbijamy kołki, żeby skrzydła się trzymały.
Teraz hak holowniczy. Widać, że wszystko działa jak trzeba.
Tak. Teraz musimy wbić jeszcze śmigła oczywiście. Są. Kończymy przybijając parę śrubek i takich innych rzeczy. Teraz widzimy, trochę bagażnik nam się odgiął, ale nie stanowi to dla nas problemu, ponieważ wszystko ładnie ze sobą skręcamy i trzyma się mocno. No, stacyjka. Jak widzimy, helikopter prawie gotowy. Teraz przejdźmy do testów. Helikopter gotowy do lotów próbnych. W takim razie spróbujmy może awaryjne lądowanie, jak wypadnie. Lądujemy. Idealnie, wprost. Widzimy, wszystkie części zachowały się w kupie. Wszystko w porządku.
Patrzcie, patrzcie, helikopter. Patrzcie szybko.
Jaki jest numer na 112?
Nie pamiętam.
Nie wiem.
O Jezu, co z wami za robota?
Patrzcie, pilot! Szybko, trzeba go ratować.
Reanimujmy go.
Czym?
Ręcoma.
Ręcoma, dobra.
Oddycha?
Nie.
Ja mam depilator mam. Dawaj, dawaj. Paweł, walnij mocniej. Musimy go przetransportować do szpitala.
Szybko.
Mam noszę. Szybko, połóżcie go. Dawaj, dawaj. O! Szybko.